Siema w kolejnym odcinku Minecraft w Dżungli. A więc tak, w dzisiejszym odcinku właśnie zbyt dużo nie będę robił, ponieważ zbieram wełnę na, na posąg mojego skina. Właśnie tego tutaj, takiego. No, znalazłem cztery owce, teraz muszę je wziąć i ten, no i <clears throat> żeby się wzięły, ten teges. No i to. No i właśnie yy, <clears throat> muszę zdobyć, no, no i właśnie pokażę wam kilka rzeczy, które od ostatniego odcinka zrobiłem. Więc tak, tutaj miała być pierwsze to, to zboże tutaj miało pierwsze być. No ale jednak się rozmyśliłem, ponieważ no, zachciało mi się robić to. O, ała, dobra. Co? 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 Ty i ty. Dobra. Ciekawe jaka tam. O, brązowa owieczka wyszła, super. Dobra. A więc tak. Yy... Hmm. No. Szybciej się. Jedna wełna. Jedna. Czemu tylko po jednej wełnie? O, to mi się podoba. Dobra. Brązową wełnę. Proszę. Dobra, wszystkie obcięte. Młodych się nie da, nie da się młodych. Młode też nie mogą się ten teges. Nie. No i dobra. Psa, psa. No. Spokój, owieczki, spokój. Dobra, no i ja właśnie będę tak co jakieś, nie wiem, co ile owieczkom odrasta wełna, no ale dobra. <clears throat> Właśnie jeszcze niedawno byłem ten, znaczy nie niedawno, tylko po prostu jeszcze jestem trochę chory, ponieważ tak długo nie było odcinków, ponieważ nie wiem, nie wiem, nie wiedziałem, kiedy się do tego zabrać. Niezbyt mi się chciało do tego zabierać, no i, no i właśnie, no i w końcu mi się zachciało to... Oj, o, ale, ale szybko wam urosła wełna. Hmm, ciekawe. No dobra. Będę musiał zejść. Gdzie ta wełna? Tutaj jest jedna wełna. Druga wełna. Chyba zebrałem. No dobra. To trzeba będzie jakoś zamurować, ale to już za chwilę. Szybko te owieczki zarastają okropnie. No i tak. Od ostatniego odcinka właśnie sobie tutaj zrobiłem tak. Z Mossy Stone'a taką fajną dróżkę. Później właśnie zabezpieczenia tutaj.
Ta dźwignia jest do zmyłki tylko. Później tutaj dźwignia jest jedna. O, czemu ona otwiera drzwi? No i dobra. No i tutaj mam takie złoto swoje. No i tutaj właśnie mogę sobie wykopać. Ponieważ sobie je tutaj tak ułożyłem specjalnie. No i dobra, no i tutaj się jakoś nie zamknie to. Później to się zamknie i powinno teraz się to nie otwierać. No, dobra, działa. I super, no i to jest fajne według mnie na takie te, jeżeli jest serwer bez żadnych tych, bez żadnych pluginów, czy takich zabezpieczeń, no to można sobie ten taki coś położyć, tylko że więcej dźwigni. Mechanizm jest bardzo prosty, z tymi, tymi, tymi takimi pochodniami, że są, no, te trzy bloki, tutaj jedna pochodnia, tutaj druga pochodnia, z tej strony pochodnia, jeżeli jedna dźwignia uruchomi, no to idzie dotąd prąd. No i właśnie to chyba nie uruchamia, później druga dźwignia i wtedy to się ta, yy, chyba, jeżeli tutaj się świeci czerwony proszek, no to ta dźwignia jest yy, wyłączona, a jeżeli się wyłączy te obydwie dźwignie, dźwignie, to wtedy ta czerwona pochodnia się włącza, idzie czerwony proszek do drzwi, no i ten, i drzwi otwierają właśnie, się otwierają. No i, no i, no jak mówiłem właśnie, no to to jest ten bardzo prosty mechanizm z czerwonym proszkiem. Czerwonego proszku mam pełno, no i, ale tam, ostatnio dużo kopałem, bardzo dużo. Dokopałem się do skały macierzystej i znalazłem chyba z piętnaście diamentów, bo sobie zeszłem na dwunasty poziom, no i zacząłem kopać diamenty. No bo tam było chyba, nie wiem, ale wiem, że było, no, wiem, że było nawet dużo diamentów. Yy, teraz już właśnie, yy, no właśnie sobie ten up, znaczy co ja dam, first update dałem, no i, mi się, no i musiałem wszystko ten na nowo skina wgrywać, no i to. No i właśnie yy, też mi się Optifine usunął. No i niestety już nie mogę grać na innych teksturkach, no bo Optifine nie ten, no właśnie, a zapomniałem, nie wiem, po prostu, no, Optifine'a mi się już nie chce wgrywać, nie wiem dlaczego. No i tak, doszliśmy tutaj na dwunasty poziom, jest tutaj, tutaj dwunasty poziom, y, i to, dwunasty poziom ma być na y, czy, no, ten, mi niektórzy mówili, że ten, że dwunasty poziom ma być chyba na C, czy coś takiego. No ale dobra. No i właśnie dwunasty poziom ma być na Y i tak. Tam znalazłem chyba z dwanaście diamentów. Tutaj doszłem tak.
I tutaj sobie właśnie już kiedyś zaznaczyłem dróżkę z diamentów. I tutaj były cztery diamenty. Obkopałem je ładnie, no i chciałem właśnie zrobić, zrobić odcinek z tym, z wydobywaniem tych wszystkich diamentów. No miałem ich tam po drodze chyba z dwanaście. I z tej strony jeszcze chyba dwa. No, no i właśnie tak. Tam było dwanaście diamentów i tam nie ma nic ciekawego, a tutaj właśnie sobie coś ciekawego nawet zbudowałem. Bo znalazłem podziemne, podziemne jezioro. I to podziemne jezioro właśnie sobie... Ciągle na tym F trzy jestem. Dobra. <laughs> Jakoś tak sobie... Zbyt szybko się do tego przyzwyczaiłem. No, no ale dobra. No i właśnie to podziemne jezioro tak sobie obudowałem ładnie. Czemu to jest to? Hmm. Wezmę sobie. A, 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 nie, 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 może sobie nie wezmę. No dobra. O, o. Dobra. I właśnie tutaj sobie po części chyba kopałem tutaj przynajmniej, nie wiem. Nie wiem, no bo pochodnie były sześćdziesiąt cztery. Tam były aż sześćdziesiąt cztery pochodnie. No i właśnie to. No i tutaj. I to, po... no i to było chyba z tamtego tunelu na tyle. I tutaj sobie zrobiłem podziemne jeziorko, tak ładnie obudowane i według mnie to jest nawet przyjemnie. Według mnie to też bardzo fajny pomysł, sam go wymyśliłem. No takie właśnie zrobienie takiego podziemnego, nie wiem czego, spa czy coś takiego, nie, nie spa. Takiego, no nie wiem, ale według mnie to jest tak przytulnie. No to drewno tak cieplutko normalnie. No i fajnie według mnie. No tutaj sobie można trochę tak popływać w ubraniu. <laughs> No i tutaj można sobie posiedzieć, pomyśleć, relaksować się, zrobić coś, zagrzeć się od pochodni. Dobra. Dobra. No i, to, no i tutaj właśnie by było na tyle. Tutaj chyba pod ziemią, co by było. No to jest chyba na tyle. I, i właśnie tam już pokazywałem piramidę, moją owczarnię taką mini, mini, mini. Owczarnię mini. No i teraz jeszcze właśnie sobie zbudowałem taki, no, no takie, jakby taką malutką świątynię Azteków, którą kiedyś tam zbuduję, no, chyba przynajmniej z pięćdziesiąt razy większą na pustyni. Tylko że muszę sobie zrobić kilka łopat diamentowych, no i to.
No i właśnie wtedy będę już robił tą, no to, no wiecie co. No właśnie, ja sobie niedawno włączyłem Peacefula, no i to. I jak właśnie budowałem to podziemne jeziorko. Kładę, no i dobra, zbudowałem to podziemne jeziorko, załatwiłem tam chyba koło niego chyba przynajmniej dwa szkielety i jednego zombiego, no on tam przyszedł i ten, no i idę sobie, idę i kładę te pochodnie. Idę sobie tak, patrzę się, jakaś zielona noga. Odwracam się, tutaj creeper się tak, to tuż przede mną, nie? Normalnie, jak ja tutaj stałem, no to on stał, nie wiem, takie dwa małe pikseliki przede mną i słyszę takie tss, i mi rozsadziło połowę. No musiałem tam robić ten właśnie, tam chyba było trochę dirta, no i jak widzieliście, i tego, i no, no wiecie. Tutaj sobie zrobiłem takie schodki, takie prowizoryczne. Tam jest ta mini świątynia Azteków. Zrobię kiedyś większą o wiele. A to na dachu to jest to. To są liście wierzby, które właśnie, no, no bo w, no, w, no w środku jest w cudzysłowiu, dobra, może nie w cudzysłowiu, święta wierzba, święta wierzba, no i tak, okropnie ciasno tutaj. No ale tutaj mi brakło schodków, a w środku nic nie ma. O, o. Dobra. No i właśnie w środku nic nie ma, no i jest tak. Y, taką samą świątynię, tylko że większą i bez tych schodków, zbuduję sobie kiedyś, znaczy będą schodki, ale nie tutaj tak, tylko schodki będą właśnie o takie. Tutaj, y, tam gdzie jest piaskowiec. No i ta świątynia właśnie będzie, y, nie wiem czy z takiego piaskowca, ale raczej z takiego piaskowca, a tamta będzie z tego takiego gładkiego piaskowca, bo jak się zrobi taki piaskowiec i z tego piaskowca jeszcze raz się ułoży, wyłoży cztery takie, to wychodzi taki gładki piaskowiec, fajny nawet. I właśnie tamtą świątynię bym zrobił tam, tam widać tylko lekko pustynię, o tam, tam, tam na górze ekranu, o tam, tam. No i właśnie tam bym gdzieś zbudował, wyrównam to, na, spróbuję wyrównać to ten na, nie wiem, na na przykład czwarty odcinek spróbuję tam wyrównać, nazbierać pełno piasku, no i różne takie. Pełno piasku, z tego piasku zrobić piaskowiec, no i tak. E, no i chyba to by było na tyle w tym odcinku. No i ten odcinek był tylko taki, nie wiem, taki odcinek informacyjny. A no właśnie, no i no, a nie, nie, nie. Dobra, no i tak. No i chyba to by było na tyle w tym odcinku.
Pożegnam się z wami w owczarni, jak mi owce dźgają. Oto, jak już mówiłem, to by było na tyle w tym odcinku. Yy, więc pa!